Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament i zapraszam na kolejną pobudkę poranną. Tym razem będziemy studiowali fragment z Psalmu sto trzydziestego dziewiątego. Tak nawiasem mówiąc, to jest mój ulubiony psalm w Biblii. I tam werset trzynasty będziemy czytać. Bo Ty stworzyłeś nerki moje, ukształtowałeś mnie w łonie matki mojej. Niesamowite. Zwłaszcza w przypadku ludzi, którzy mają niskie poczucie własnej wartości, te słowa są naprawdę kluczowe i bardzo pocieszające. Dlaczego tak mówię? Oczywiście odnoszą się do każdego z nas, ale przede wszystkim tutaj wspominam właśnie takie osoby, które mają problem z poczuciem własnej wartości. Dlaczego? Dlatego, że czasami, może inaczej, nie wszystkie dzieci, które przychodzą na świat, rodzą się w wyniku miłości. Niektóre rodzą się w wyniku tak zwanej wpadki, niektóre są owocem kazirodczych związków, niektóre są efektem gwałtu, e, czy jakichś innych drastycznych, e, jakby to powiedzieć, czy, czy są po prostu rezultatem jakichś innych drastycznych sytuacji. I, i w tym momencie takie dziecko, zwłaszcza jeżeli dorasta i ktoś mu to uświadamia i cały czas mu to wypomina, tak jak Jezusowi niesłusznie, ale wypominano, mówi, ty jesteś bękartem, twoja matka cudzołożyła z innym mężczyzną, Józef ją zachował przy sobie tylko e, dlatego, że był prawym człowiekiem. Dogryzali mu faryzeusze też, mówi, my nie jesteśmy zrodzeni z nierządu. Więc jeżeli dziecko wzrasta i słyszy coś takiego, to jest człowiekiem, który wyrasta w przekonaniu, że, że jest niechciany, niekochany, że jego życie w ogóle nie ma sensu. Czasami też, gdy przychodzą do nas jakieś trudne momenty życiowe, jakieś trudne doświadczenia, to też możemy wątpić w ogóle w to, po co myśmy się znaleźli tutaj na tej ziemi, że najlepiej to by było umrzeć. Hiob na przykład tak mówił. Nie pamiętam teraz, w którym rozdziale swojej księgi, ale pojawia się to kilkakrotnie, właśnie kiedy on narzeka. On mówi, żebym umarł po prostu. Po co ja w ogóle się narodziłem na tym świecie? Jeremiasz na przykład tak mówił też. Przeklęty dzień, w którym mój ojciec otrzymał wiadomość, że urodził ci się syn.
Mogłem umrzeć jeszcze w życiu płodowym, w łonie mojej matki. Po co ja w ogóle na ten świat przyszedłem? Smutne, smutne bardzo takie myśli. I wiele osób w taki sposób może się postrzegać. Natomiast to, co chcę Ci dzisiaj powiedzieć, drogi słuchaczu, to to, że Twoje życie nie jest dziełem przypadku. Nie jesteś osobą, która znalazła się na tym świecie w wyniku wyłącznie ingerencji człowieka, bo, bo dwoje ludzi uprawiało seks. Nie znalazłeś się na tym świecie wyłącznie po to, żebyś był popychadłem, żebyś czuł się nikim, żebyś odczuwał, że jesteś samotny, nikomu nieprzydatny, niekochany, porzucony. Przyszedłeś na ten świat po to, żeby swoim życiem oddać chwałę Bogu. Bóg dał ci dar życia po to, abyś wykorzystał je dla Niego. I, i to On jest tym, w którego ręku to życie spoczywa. Nikt z nas, bez względu na to, czy życie układa mu się wybitnie dobrze, czy całkowicie beznadziejnie, czy jest takie pośrednie, takie no raz lepiej, raz gorzej, tak jak u większości, to jest to życie, które Pan Bóg chce błogosławić i które chce prowadzić, bo On jest dawcą życia. On ukształtował ciebie i mnie w łonie matki. On sprawił, że to życie w tobie zaistniało i że znalazłeś się na tej planecie, dlatego że masz tutaj misję do spełnienia. Masz pewien konkretny cel, który Pan Bóg ci wyznaczył, pewien konkretny plan, który On pragnie, abyś zrealizował dla chwały Jego imienia. I to nie są tylko piękne słowa takie, żeby coś powiedzieć na temat tego fragmentu. Jestem co do tego przekonany. Każdy człowiek ma swoje miejsce w dziele Bożym. Każdy jeden człowiek. I nawet jeżeli sam wątpisz w zasadność swojego istnienia, nawet jeżeli inni mogą ci to wmawiać, to jest Bóg na niebie, który twoje życie ceni, który ciebie kocha i który, jeżeli mu tylko na to pozwolisz, on to życie poprowadzi tak, że będzie życiem owocnym, życiem spełnionym, życiem pięknym, życiem, którym on się będzie chlubił, z którego będzie się radował i które tobie da satysfakcję i, i radość w, na co dzień, wbrew wszelkim okolicznościom.
Ktoś kiedyś powiedział, że nie wybieramy sobie ani kraju, ani miejsca, ani rodziny, w której się rodzimy. I to jest prawda. Ale to, co wybieramy, to wybieramy to, czy pójść za Jezusem, czy nie. To, że ktoś urodził się w takiej, a nie innej rodzinie, czy w takim, a nie innym kraju, nie oznacza, że koniecznie musi wybrać drogę życia zgodną z zasadami danej denominacji, czy danego kraju, czy danego ugrupowania, czy danej rodziny. Może po prostu dokonywać własnych wyborów, podejmować własne decyzje. Jakieś dwa miesiące temu czytałem książkę Przyśnił mi się Jezus o chrześcijanach, którzy stali się nimi wskutek tego, że przyśnił im się Chrystus właśnie i pokazał im, że mają studiować Biblię, że mają skontaktować się z innymi wierzącymi. A tamte tereny, na których rozwija się islam, to tak jak kiedyś w Babilonie, czy, czy na przykład w Egipcie, no, bardzo dużą wagę przywiązywano do snów. I, i tak jak Pan Bóg kiedyś w starożytności kontaktował się z władcami, z królami, z innymi osobami właśnie w taki sposób, bo, bo wiedział, że tylko, tylko tak może do nich dotrzeć. Podobnie i dzisiaj Bóg robi, docierając do różnych ludzi. I teraz ktoś mógłby powiedzieć, no ale on się urodził na terenach, gdzie jest islam, więc on jest skazany na to, czy ona, żeby tkwić w islamie, żeby przestrzegać zasad Koranu na przykład i tak dalej. Teoretycznie mogłoby się wydawać, że tak, bo wszystko dookoła na to wskazuje, ale każdy człowiek ma swój wybór. Tak samo jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, urodził się w rodzinie czy ateistycznej, czy katolickiej, czy jakiejkolwiek innej, nie wiem, jakiejś patologicznej, czy na przykład, nie wiem, jakiejś nawet cudownej, wspaniałej, wzorowej, w pewnym momencie musi wybrać własną drogę. Może albo podążyć za tym, czego się nauczył, czym nasiąknął, może ulec presji otoczenia, a może po prostu wybrać własną ścieżkę. Jeżeli, jeżeli ma na tyle odwagi i jeżeli ma samoświadomość i rozumie, kim jest i co chce w życiu osiągnąć, to w tym momencie to, co To, czego doświadczył, to, co mówią inni, nie, nie pozostanie bez echa, ale nie będzie miało takiego wpływu na to, kim ta osoba się stanie. Zwłaszcza jeżeli swoje życie powierzy w ręce Jezusa Chrystusa. Bo w rękach Bożych, w rękach Chrystusowych każde życie może stać się niczym drogocenna perła, która będzie błyszczeć i zachwycać wszystkich dookoła. Dlatego ze swojej strony chciałbym zachęcić Ciebie do tego, abyś dzisiaj zastanowił się nad tym, dokąd zmierza Twoje życie, czy rozumiesz, kim jesteś, czy rozumiesz, dokąd zmierzasz, czy masz takie poczucie przynależności do kogoś. I tutaj nie tylko mówię o przynależności takiej, że nie wiem, masz um, przyjaciół czy rodzinę, z którą się utożsamiasz, ale czy jesteś świadomy, po której stronie stoisz w, w tym duchowym konflikcie? Czy stoisz po stronie dobra, czy po stronie zła? Do którego Pana przynależysz? Dlatego, że już od początku, od chwili poczęcia toczy się niesamowita walka o każdego człowieka. I zarówno dobre duchy, jak i złe walczą o, o zbawienie lub zatracenie każdej jednostki ludzkiej, w tym również i o Twoje zbawienie. Więc wiedz, że to Bóg dał Ci życie, że to Bóg powołał Cię do istnienia i Bóg chce, żebyś żył dla Niego. A jaką decyzję Ty podejmiesz, to już każdy indywidualnie z Was musi to rozważyć. Ja zachęcam do tego, abyście poszli za Jezusem, dlatego że jest to decyzja, której nigdy w życiu nie będziecie żałować. Ja oddałem swoje życie Chrystusowi i chociaż nie zawsze wszystko układa się cudownie, jest w samych różowych barwach, to nie żałuję ani jednego dnia, ani jednej chwili przeżytej z Jezusem i nie żałuję decyzji, którą podjąłem dla Niego, żeby żyć dla Niego i, i stosować się do zasad Pisma Świętego. I o to chciałbym teraz modlić się również i dla Ciebie. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, chcemy podziękować Tobie za to, że nasze życie nie jest dziełem przypadku, że nie zrodziło się samo albo nie jesteśmy efektem, nie wiem, wyłącznie chwili przyjemności czy jakiejś drastycznej sytuacji, jak gwałt, czy, czy wpadka, czy, czy cokolwiek takiego.
ale że jesteśmy przede wszystkim Twoim dziełem, że jesteśmy ludźmi stworzonymi na Twój obraz i na Twoje podobieństwo i z racji tego nasze życie ma celowość, ma sens i, i ma kierunek, w którym powinno podążać, żebyśmy coraz bardziej właśnie ten Twój obraz w nas uwidaczniali, odbijali go od słońca sprawiedliwości, tak jak księżyc odbija właśnie promienie słoneczne, tak żebyśmy my emanowali Twoim światłem i czynili ten świat lepszym. Prosimy o to w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiejszą pobudkę, za to, że byliście razem ze mną. Życzę Wam Bożych błogosławieństw, miłego dnia. Korzystajcie z pogody, korzystajcie z, z tego, że e, żyjecie, że macie jeszcze czas, żeby podejmować pewne decyzje. E, spędzajcie czas ze swoimi bliskimi, cieszcie się zdrowiem, e, cieszcie się po prostu tym, że wasz umysł działa we właściwy sposób. To są wszystko Boże błogosławieństwa, to jest dar życia, który Bóg nam dał, abyśmy w odpowiedni sposób z niego korzystali. Zachęcam Was do tego, abyście subskrybowali ten kanał, abyście zostawili lajka pod tym filmem i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!